Cześć, dzisiaj zapraszam Was na filmik o hortensjach bukietowych, o anabelkach, o tym, jak ja je uprawiam, czy je nawożę i co tak naprawdę potrzebują, by pięknie rosły i cieszyły nasze oczy. Miłego oglądania. Hortensję, którą tutaj widzicie, to jest hortensja Polar Bear, ta większa plama limonkowa, i hortensja Vanilla Fraise. Słuchajcie, ja te dwie hortensje posadziłam w dwóch miejscach. Jest ona tutaj i tam za brzozą. I z ciekawostek powiem Wam tak, że yy, no po prostu kupiłam jako małe dwie sadzonki, Polar Bear i wanilkę. I stwierdziłam, że one są zbyt małe, że nie będzie ich widać i posadziłam je po prostu obok siebie. Mija chyba piąty lub szósty rok i po, sami widzicie, że w tym miejscu Polar Bear zdominowała wanilkę. Za każdym razem wiosną zastanawiam się, czy ich nie wykopać, ale po prostu boję się uszkodzić tych korzeni. Niech już rosną tak, jak zostały posadzone. Ale ewidentnie tutaj wanilka Fraise męczy się w tym bukieciku. Nie może pokazać swojego pięknego wyglądu. Natomiast tamta jest odwrotnie. Tam wygrała Vanilla Fraise, a Polar Bear jest tą słabszą. Już Wam to pokażę. Jeżeli chodzi o uprawę hortensji, to myślę, że to są najprostsze hortensje. E, ogólnie te bukietowe czy te anabelki. Przycinamy je wiosną. Robiłam filmik e, przy porządkach wiosennych, jak cięłam te hortensje, to możecie sobie obejrzeć. I w zasadzie najważniejsza dla nich jest woda. Któryś rok podrzucę jakiegoś obornika, ale nie nawożę jakimiś specjalistycznymi nawozami do hortensji czy do kwitnących. Po prostu uważam, że najważniejsza jest dla nich woda, no i słoneczko. Polecam dla osób, które chciałyby mieć hortensję w ogrodzie. To po prostu hortensja ogrodowa jest jedną z cięższych hortensji, bo trzeba jednak osłaniać na zimę, a już w ogóle wiosenne przymrozki, no to są, bym powiedziała, największym wrogiem tych hortensji, ponieważ wystarczy jeden przymrozek i hortensje no po prostu nie zakwitną. Będziemy mieć bujny krzew zielonych liści. Tak z daleka prezentuje się ta Polar Bear.
Kocham po prostu te hortensje, bo one już faktycznie jak zakwitną, to zdobią ogród nawet do połowy zimy, gdyż te kwiatostany, dopóki się nie obsypią, to przyprószone śniegiem też cudnie wyglądają. Tutaj mam nową rabatę, to już też Wam kiedyś opowiadałam, ale dla nowych obserwujących. Tu mam dwie hortensje na rabatach, to jest hortensja Limelight. Jest to jedna z też fajniejszych hortensji, ponieważ one się nie pokładają po deszczach, mają sztywne pędy. Też kolor ich jest limonkowy. Ja Wam tu pokażę zaraz już starsze egzemplarze, tam na końcu na wprost. Świetnie się prezentują, też cudnie się rozrastają. Jest to jedna z wyższych hortensji i znosi dobrze słoneczko, nie przypala się tak bardzo. Tu mam akurat dwie sadzonki. Rosną niby obok siebie, ale jedna jest wyższa, myślę, nawet o trzydzieści centymetrów. Zresztą Wam to zaraz uchwycę, wypuszcza pędy i w zeszłym roku też tak było. One dopiero tutaj zaczynają rozwijać te pączusie. Część już jest w płatkach, a część jeszcze w pąkach. Tu Wam pokażę hortensję z zeszłego roku. Posadziłam sobie, oczywiście wyszło, że w złym miejscu, ponieważ bardzo się tutaj gniecie z berberysami. Przeniosę sobie ją troszeczkę tutaj gdzieś do przodu, żeby ją bardziej wyeksponować. Myślałam, że te pędy wybiją wyżej, no ale niestety na razie jest niziutka. Nie wiem, czy wspomniałam, że jest to hortensja Herkules. Również ma mieć te pędy nie pokładające się po deszczach, ma mieć sztywne pędy. No więc zobaczymy, jak ona się będzie sprawdzać. Ale kwiatuszków ma dużo, jak na pierwszy rok w ogrodzie. Tutaj jest hortensja Pinky Winky. Zakochana jestem ostatnio w takich kwiatostanach właśnie ażurowych i bardzo szpiczastych. One mają takie wysmuklenia na górze. No wygląda cudnie. Czekam na te przefarbienie się teraz w róż. No myślę, że będzie się tutaj ładnie prezentować, ale ta biel również w tym momencie przy tych jeżóweczkach, przy tej supertunii również super wygląda. Nie jest to jeszcze wysoka hortensja, a rośnie tutaj myślę trzeci rok, ale jeżeli chodzi o szerokość, to ładnie się rozrosła.
Tu Wam z bliska pokażę, jak kwiatostany wyglądają. One są bardzo podobne do hortensji Candlelight i zaraz je Wam też pokażę. Kocham po prostu taki wygląd hortensji. Poluję teraz na e, dokładnie tą samą odmianę, ale chciałabym zakupić ją e, na pniu. Liczę na to, że nie będzie się pokładać, ponieważ ma takie ażurowe kwiatostany, więc woda powinna przepływać pomiędzy płatkami. No i tutaj jest właśnie ta hortensja Candlelight. No, ona jest już troszeczkę dłużej niż ta Pinky Winky. Myślę, że o rok dłużej. Pomalutku sobie rośnie, ale kocham ten kwiat. Po prostu kocham ten wygląd, ten ażurowy i ten szpiczasty kwiatostan. Bardzo mi się on podoba. Na razie są białe, ale również tam, jak widać, łapie ten kolorek różowy. Są hortensje Phantom. Ta sadzonka jest młoda, chyba tegoroczna, jak się nie mylę, albo jesienne nasadzenie. Natomiast tutaj to już jest starsza odmiana, myślę, że trzy cztery lata. W tym roku ładnie ją wybiło do góry, wyrasta ponad jeżóweczki, ponad trawę. W końcu ją widać. Kwiatostan jest bardziej spłaszczony, ale taki nabity, na razie limonkowy. Ale z tego co pamiętam, to również łapie rumieniec lekko różowy. Mam powtórzonego Limelighta. Utrzymuje się raczej w tych hortensjach, które no, dobrze się sprawdzają, nie pokładają się. Pojedyncze egzemplarze mam zakupione, ale jeżeli te kwiat, ten kwiat się nie prezentuje dobrze lub przypala, to po prostu nie powtarzam już ich w swoim ogrodzie. Tutaj jest hortensja, też jedna z starszych, to jest Mont Blanc. Ma taki kwiatostan nabity, stożkowany. Powiedziałabym, że bardzo podobny do Magical Kilimanjaro.
Te pędy są sztywne, nie pokładające się. Jak one już super zakwitną, chodzi w sumie o wszystkie te hortensje bukietowe, to wyglądają jak białe żaróweczki na ogrodzie. Rozjaśniają ogród. I tutaj, słuchajcie, też mam. To jest jedna też z wcześniejszych, z pierwszych. Piękna, niepokładająca się hortensja Limelight. Pójdziemy sobie teraz tutaj na rabatę wzdłuż domu. Tutaj natomiast mamy hortensję, jak się wyfarbi na ten swój róż. Spójrzcie, jaki on jest śliczny, ten odcień różowego. Tak gdzieś za trzy może tygodnie ona złapie się cała taka różowa. Wygląda to przepięknie. Wykorzystuję je do wianków, do bukiecików suszonych. Wygląda ślicznie. No i tutaj mam rabatę taką samą jak co Wam pokazywałam, tą świeżą z hortensją Limelight. Na razie są to sadzonki tegoroczne, więc niziutkie. No jest tutaj jeszcze hortensja właśnie ta Kilimandżaro. Możecie zauważyć, że też ma podobny ten kwiat jak do Mont Blanc. Też ma mieć sztywne te pędy, nie pokładające się, z długimi kwiatostanami, bo nawet do trzydziestu centymetrów. I moje ukochane anabelki. Przepiękne kwiatostany, ogromne. Spójrzcie, jaki kwiat. I to jest Anabelka Strong. Oczywiście jest podparta. Podpieram ją taką taśmą szeroką. Już Wam pokażę. Oczywiście i tak to nie pomaga w całkowitym uchronieniu przed wyłamaniem pędów, ale i tak udaje się w dobrej formie utrzymać ten kwiat. No i tutaj tak samo jest podwiązana. A z ciekawostek Wam pokażę. Są to hortensje tegoroczne i to są sadzonki ukorzenione z patyczków w tym roku. Nie wiem, co tu tak wyrosło. Spójrzcie, jak palemka wygląda. Taki pęd.
I ma już kwiatuszek. Wiadomo, jest niska, bo ma może z trzydzieści centymetrów, ale już zdobi. I tu anabelki również z patyczków. Ale one już są chyba dwuletnie, jak się nie mylę, więc już są wyższe. I to w sumie byłoby tyle na temat hortensji. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki, pa.